Witam, tutaj wichu1993, a to jest kolejny odcinek Minecrafta, tak więc chcę wam na start pokazać już. Tutaj dałem rurę. Ta zielona rura nie jest potrzebna, to jest insertion pipe, ona tu nie jest potrzebna, ale ja ją dałem, nie wiem, po cholerę. Może być zwykła kamienna i po prostu tu drewniana i silnik, nie? Odpalamy silnik. Scrap box, scrapy będą ładować się właśnie tutaj. No i będziemy tworzyć no, w masę, nie? Automatycznie. Jak się nagrzeje silnik, to już będzie fajnie. Ale jak na razie to za mało scrapu idzie, żeby cokolwiek było. Okej. Mamy już tyle masy, że wystarczy na buty. To niech robi. Zobaczmy, czy reaktor działa, czy nie. Żeby nie było wpadki. Że tu wróca, dziura będzie. Reaktor wyłączony. Energia jest, ok. Wszystko ładnie, super. Aha, tak, stworzymy buty. Ui, ale szybko biegniemy, wow. Dobra, buty, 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 buty. Industrial Craft 2. Tą masę weźmiemy. Tu jeszcze mam Iridium Plate i mamy tu Iridium Ore. Guma będzie potrzebna. Carbon Plate będą potrzebne oraz zgaduję, że to i to. Okej, zobaczymy, co tu mogę z tego zrobić. Tak więc Iridium Ore. Teraz musimy zrobić plate, bo mamy 4T. Ale czegoś nam brakuje tutaj, widzę. Ale buty też potrzebne są. O, właśnie tak. Dobra, czego nam brakuje? Bo naprawdę nie pamiętam. I Iridium plate. Aha, dobra. To. Teraz. Diamentów nie ma. <laughs> 60 diamentów. Wow. Trzeba zrobić czarną materię w tym odcinku. Łup, łup. O, jest. Iridium plate, ok. Teraz potrzebne są jeszcze gumaki. Gumaki. Gumoki, gumoki, gumoki. Gumoki. O, właśnie tak. Dwa razy. Gumoki, lava patron crystal oraz. No dobra, to potrzebuję jeszcze trochę tego. Chyba glowstone, chyba lapis lazuli. Redstone wezmę na wszelki wypadek. Dobra, co jeszcze? Na te gumaki.
Aha, wełny. Wełna. Wełna, to jest wełna. Nie będzie problemu z wełną, bo mamy jej od cholery i więcej. Okej. To tak. Aha, miejsca nie ma. Dobra. Inne, inne. Saplingi, nie potrzebuję, tyle szkła nie potrzebuję, to nie. Chociaż czekajcie, sand tutaj. O. Buildcraft. Hop, hop, hop. Dobra. Więc dwa razy te buty. O. Lapatron krystal. Aha. Muszę wziąć ten kryształ, dobra. O. Razy gumaki, lapatron krystal. I jest. Quantum Sweet Boot. Jej, mamy buty. Teraz naładuję je i zobaczymy, jak to będzie działać. Ui. Niech się ładują. Okej, buty naładowane. Zakładamy. Whip. I... Ui, ale skoczymy. Ale żeby skoczyć tak wysoko, musicie trzymać kontrol. Przytrzymać i... Ojej. I nie otrzymujecie obrażeń od upadku. Ale fajnie, nie? Ui. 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 O. Cześć, Zdzichu. Zdzichu. Zobacz. Ja latam. Ui. Zdzichu. Ja latam. Wow, dobra. Ła. Piggy. Ui, piesek. Ui. Ja latam. Ale szybko. O, o. Ui. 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 Łoho. Ale super. Okej. Okej. Polatałem sobie. Super. Super buty. Super buty. Super spodnie. Super. Super, super. Ekstra. No po prostu git. Dobra. No to druga rzecz, którą zrobimy, to będzie właśnie... Niech pomyślę. Czarna materia. Dark matter. Jak to było? No właśnie. Ajajaj. Czarna materia. Jo, czarna. Czarna jak smoła. Czarna jak najczarniejszy dzień. Co ja gadam? <laughs> Czarna, czarna. Po prostu czarna. Okej. Mamy Dark Matter. Wow.
Teraz tak, wyuczymy Dark Mattera. Trochę ma, ale co tam. No i teraz zrobimy z tego coś niesłychanego. Otóż chodzi mi <clears throat> o ulepszenie Energy Collectora. Znaczy MK, na MK2, nie? Za chwilę wam pokażę. O! Kolektor MK2. Potrzebujemy jeszcze glowstone'a, którego nie mam. O nie, jest. No okej. No więc stare kolektory, baba. Dobra. MK2. Jej! Okej. MK2 dodatkowo dają światło z siebie. Nie, MK3 chyba. O tak. Oświetlają. Widzicie teraz różnicę? To idzie tak, a to idzie tak. Dodatkowo tu jest więcej po lewej miejsca, tu jest mniej miejsca. Widzicie różnicę? A ja myślę, że jeszcze ulepszymy na MK3. Musimy zrobić czarną materię jeszcze raz. Za chwilę mi zabraknie diamentów, ale co tam. Czarna materia. I czerwona materia. Czerwoną materię się robi w taki łatwy sposób. O, widzicie? Musicie Dark Matter na środku i Artemis Fuel. Wow! Ale teraz będzie power. Power! Czujecie ten power? Jeden Red Matter ma no 209 tysięcy. No, te 4000 jeszcze tu były. Dobra. Tak 205, 4. Dobra. <clears throat> Czujecie ten power? Bo ja czuję. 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 Power! MK3 power! Whee! Wichu wariuje. Okej. Okay. Power, kurde. <laughs> Ale zasuwa. Ale zasuwa! U! Jej. Jej. Ale zasuwa. <laughs> Okej. Okay. Teraz tak. Tobie mówię papa. Tobie też. Chociaż nie, ty zostaniesz. Ty zostaniesz. Nie, ty zostaniesz. A tobie mówię papa. Zrobimy teraz jeszcze relay. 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 Niech pomyślę. Obsydian potrzebny jest. Okej. Jest. Relay. Robicie go z 7 obsydianu, jednego właśnie kolektora oraz szkła. Dla niekumatych. O.
O, tak właśnie. Właśnie tak. Zrobimy to też. Za chwilę. No, właśnie tak to się robi. Okej. No dobra. Poproszę. Dziękuję. No i zrobię od razu już tą skrzynię. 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 No i teraz... Skrzynię, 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 skrzynię. Jak się robi skrzynię? A! Już wiem. Dobra, potrzebujemy... W ogóle tu zrobimy początek. Nie robię bałaganu w skrzynkach. To jest worek. To jest worek. <laughs> Dobra, skrzyniem. Potrzebujemy skrzyniem. Czyli te prochy. Więc tak, te prochy, czuczu. Potrzebujemy jeszcze trochę żelaza. Dwa kawałki. Trochę tego. Tak. Jedną skrzynię. Skrzynię. No i chyba wszystko. Chyba. A, diament. Chyba tak. I mamy skrzynię. Oh yeah. Teraz potrzebujemy, nie pamiętam czego, więc wezmę to. I obsydian chyba. Okej. I mamy Energy Condenser. Dobra. Teraz te fajne rzeczy. Ładnie postawimy nie tu, bo to jest brzydkie, brzydkie miejsce, tylko po prostu wkopiemy sobie tu. O, to będzie taki plusik. Taki plusik piękny. Dobra. Więc tak, ten plusik piękny będzie jako, patrzcie, na środku relay kładę, z boku to, a z boku to, jeszcze tu brakuje jednego. I teraz tak, jeżeli chodzi o to. To i to zasila to. Rozumiecie? Kurwa. Okej. <laughs> Ale musicie mi... Jezu! Prawie tam wpadłem. O, bym stracił 30 diamentów. I jeszcze bym stracił... O kurczę.
Okej. To nie jest zabawne. Jeżeli ktoś z was się śmieje teraz, to nie jest zabawne. Bardzo nie jest zabawne. Bardzo, bardzo. Chociaż trochę paliwa mam. Dobrze, że nie reaktor. Aha, tu nie ma rury diamentowej. Fajnie. Ej, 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 co ucieka? Dobra, ja to naprawię poza odcinkiem, dobra? Zrobię to wszystko tak, jak było wtedy. Cholera. Zapomniałem. Może się, żeby napełnić paliwem tutaj. Kurczę, musimy zrobić te rury tu. Dobra. Wracając do tego. Relay jest zasilany przez właśnie to i przez to. I po prostu ma EMC. To jest chyba wiadome, nie? Tutaj, jeżeli na przykład włożę, że chcę... A, kamień, to będzie mi tworzyło kamień właśnie z tego, nie? Ale my nie chcemy kamienia, nie? Tego nie będę mógł, nie? Nie, to nie. Okej, chcę na przykład sadzonki, będzie robiło sadzonki. Super, nie? Dobra. Super. Ale my potrzebujemy Klein Stara. Klein Stara. Potrzebujemy właśnie Klein Star, który się robi w taki sposób. Bo sam nie wiem jaki. Kla, kle, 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 kle. O. Aha, okej. Dosyć łatwo. Dosyć. Kurczę. <laughs> A ty co tu robisz? Fuck.
Kurczę, będę musiał to jak najszybciej naprawić wszystko. W następnym odcinku też będzie wszystko ładnie, ładnie zrobione. Dobra, Klein Star. Mobius Fuel, diamenty i mamy Klein Star. Klein Star można wyuczyć go w tym właśnie tutaj i można zrobić kolejny. O, właśnie zauważyliście, że Klein Star mi się trochę napełnił tą energią EMC, która była tutaj. Bo właśnie Klein Star służy do tego, do absorbowania EMC. On może absorbować EMC. Jak widzicie, się napełnia. I właśnie to napełnianie się Klein Stara jest takie super fajne, że po prostu teraz tyle, ile ma energii, tyle pokazuje energii i mogę z tego zrobić zarazem jak i paliwo, jak i materię. To jest po prostu coś wspaniałego. Ale ja potrzebuję 4 Klein Stary właśnie takie jak tutaj o są, ponieważ muszę zrobić, no wiecie. Muszę zrobić lepszy Klein Star. Tak, lepszy. Żeby zrobić to lepsze, to potrzebuję jeszcze tutaj właśnie, o właśnie Philosopher's Stone'a. Zrobić właśnie to. Okej. Teraz tutaj tu nauczyć. O właśnie. I zrobić z tego. O. Więcej. Dużo, dużo, dużo. Absorbujemy. Albo nie. A właśnie, co się stanie, jeżeli tak dam? Dobra, nic. Myślałem, że to absorbuje, ale nie. Ale można to tak ładować, patrzcie. Jeżeli włożycie tu, to możecie w taki sposób właśnie dodatkowo ładować Klein Star. Tak. O. Takie są sposoby, ale co tam. Drugi Klein Star potrzebujemy. No i teraz drugi mamy. Potrzebujemy więcej, tak. Weźmy paliwo, Nikolitę. Nikolit. Nie potrzebujemy go aż tyle. Włożymy go tu. Okej. O.
Więcej Klein Stara. Mamy 4 kawałki. Widzicie? I teraz możecie zrobić Klein Star 2. Właśnie tak. Ale energia, która była w tamtym, się popsuła. No niestety. Ale mamy Klein Star 2, który też mamy wyuczony i on pomieści więcej, więcej energii, dużo więcej. Tak więc spróbuję go naładować teraz. Na maksa. No już nie wiem, jak to zrobię. Mogę to zrobić tym sposobem, ale no nic. Zobaczmy tu. Tu się ładnie zbiera energia. Mogę też tutaj włożyć na przykład to paliwo i tu się zbierze. Tak samo mogę tu włożyć jakiś śmieć. O, tabliczka. Nie no, tabliczkę zostawimy. Obsydian, diamenty. Wszystko. Dobra, włożę te Artemis Fuel. O. Tak wkładam, widzicie. I się napełnia. Mogę teraz tutaj to dać. I to się napełni. O, właśnie tak to się napełnia. Ale może przyspieszymy to, bo chcemy zrobić Dark Matter i ulepszyć relay. Chociaż nie wiem po cholerę. Nie, nie ulepszamy relay, tylko zrobimy dodatkowy właśnie kolektor. Tak. Będzie bardziej potrzebny. O, mogę zrobić to. Aha, no tak. Potrzebuję tego? Nie. No dobra. Więc potrzebuję glowstone. Tak, glowstone. Ale czemu nie zrobić mi? Aha, bo nie było wyuczone. Dobra. 4, 5, 7, 8. Okej. Okay. Szkło. Nie. Czekajcie. To. Czegoś tu brakuje mi. A ja nie wiem czego. Kolektor. O, jest. A, nie. A, piecyk. Okej. Mamy kolektor. Dobra, mamy. Ale już diamenty mi się kończą powoli. Zrobimy jeszcze Dark Matter. Pięknie. I ulepszymy ten relay tutaj, żeby po prostu więcej pomieścił energii. O. Ulepszymy go teraz.
Teraz, teraz. Relay. O jest. Relay MK2. Okej. Super, nie? I teraz Relay MK2 szybciej spala itemy. Nie pokazywałem wam, jak cobble spala, ale wolniej, o wiele wolniej. No i właśnie, jeżeli włożę tu na przykład dużo diamentów, to te diamenty bardzo szybko spali. Artemis, o, bardzo szybko spala. Co tu jeszcze włożyć? No nie wiem. To niech się ładuje. Włożymy tu jeszcze może glowstone? Nie. O, to nie potrzebuję tego. Hop. O właśnie, patrzcie, mamy na maksa 200 tysięcy EMC pomieści Klein Star 2. Więc Klein Star 2 200 tysięcy. 200 tysięcy! To jeszcze nic. <coughs> Możemy zrobić z tego Dark Matter. Wow. I chyba zrobimy. No właśnie. I teraz zrobimy, ulepszymy to. Jak będę miał wszystkie ulepszone kolektory, to wtedy wiecie, co będzie, nie? Właśnie mi o to chodzi, żeby mieć wszystko. Czekaj, gdzie tu mam? O właśnie, lost. Będę miał po prostu na wszystko kasę, EMC. Nie będę musiał ich kopać, tylko po prostu będę miał ze słońca wszystko, nie? To jest fajne. Bardzo fajne. EMC mi się ładnie zbiera. To jest daje więcej niż taka fabryka właśnie tych. No, o wiele więcej. Jeden EMC to jest jeden cobblestone. To sobie wyobraźcie, jak szybko właśnie to zbiera. Bardzo, bardzo szybko. Okej, jeszcze jedno ulepszę. Gdzie jest mój Kleinstar, kurczę, ukradli. A, zostawiłem go w tablecie. No jest. I ulepszymy jeszcze, znaczy ulepszymy. Jeszcze jeden, no tak, ulepszymy. O, tu. Albo zrobimy czerwony, albo nie. A, tu trzeba go włożyć. <laughs> Rozładowałem go. Dobra, włożymy tu wszystko, co jest pod ten. Będzie porządek. Wszystko będziemy trzymać właśnie w tym EMC. No może nie wszystko, ale większość rzeczy. Diamenty, chodźcie.
No właśnie, pięknie, pięknie. Może ulepszę od razu na czerwoną materię to będzie lepiej, nie? Chyba tak, tak myślę. Czarna materia, okej. Oraz Artemis Fuel potrzebuję. Nie mam żadnych, wszystkie poszły. Nicolit. Glowstone. <laughs> Ojej, jej. Artemis Fuel. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, za mało. Za mało. Uuu. Glowstone. 6, 7. Jeszcze trochę. O. 8. Okej. Mamy czerwoną materię. Wow. Nauczyłem tutaj czerwonej? U. Tak, nauczyłem. Cleanser Zwei. Właśnie, żeby zrobić Cleanser Dry, musicie mieć... O, widzicie? 4 właśnie cwaje, potem macie Fear, a potem macie Sphere. A potem macie Omega. Wow! To jest dopiero coś. Ale... Możecie sobie jedynie wyobrazić to. <laughs> Tak. Moje, moje, moje. Poproszę cię. O, dziękuję. I poproszę cię. O, właśnie, tak pięknie. Teraz będziemy mieli diamenty prawie za free. 8192 to jest jeden diament, nie? No. Jest ładnie. Jeszcze to trzeba ulepszyć. I będzie git. No dobra, to żeby ulepszymy to na od razu na super mega, super mega mega. Użyjemy tutaj do tego. <clears throat> Glowstone. Czy był glowstone potrzebny do tego? Ja zapomniałem całkowicie. MK. O właśnie. Ja jest potrzebny, dobra, to glowstone zostawimy glowstone. Red power, są jakieś śmieciuchy. Nie. Tu są jakieś śmieciuchy, których nie chcę. Tak, są. Dużo. Ale mało dają. <laughs> No dobra. Forest, śmieci. Kamień, drewno, o Jezu. Właśnie, drewno mogę użyć, ale...
Też za dużo to nie da. Czyli nic takiego ciekawego nie mam na zmianę do MC. Czyli będę musiał się męczyć z tym. No, już mamy jeden diament. Jej. O, żelazo sobie zamienię. Mógłbym to podłączyć do tego, ale nie ma sensu. Tak, żelazo. Ui, ale fajnie. A może ulepszymy relay? Nie wiem, czy to sens ma. Obsydian. Wszystko. O, glowstone zostawimy. No nie ma tu nic, kurczę, nic fajnego do zamiany. A fajnie by było, gdybym mógł zamieniać właśnie u mater. Ale to jest raczej złudne marzenie. Nie da rady pewnie. Oczywiście, że nie. Szkoda, nie? By było fajnie. By było wtedy zamiana energii elektrycznej na EMC, ale jak widzicie, to jest niemożliwe. Oj, wiertło. Wiertło, nie uciekaj. Dobra, mogę to zrobić teraz. Dobra, to zamienimy te tutaj rzeczy, których nie potrzebuję. Chociaż wszystkiego nie zamieniajcie, zostawcie po jednym stacku każdego, ponieważ jak będziecie potrzebowali takiej rzeczy jak na przykład, nie wiem, no nie wiem, sadzonki, nie? No to jak będziecie tutaj wkładali jakieś, no, nie wiem, coś, po prostu coś, na przykład Klein Stara, to sadzonki będą na dole, a te wszystkie lepsze rzeczy będą na górze. Czyli żeby sadzonki mieć, to byście musieli tutaj właśnie, o tutaj tak, dać sadzonkę albo zamienić na coraz to gorsze rzeczy i potem dopiero zamienić na sadzonki. Rozumiecie, o co chodzi? Chyba. Nie. <laughs> No ładuj się, Klein Starze. Piękny. To niech się ładuje, a ja skończę wtedy ten odcinek i drugi nagram, gdzie zrobię coś. No. Tak więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Aha, i muszę to naprawić tam, nie? Oczywiście. Tak więc na razie. Pa.